No, witam Was serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Dzisiaj będzie czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków. Zobaczymy, od którego zaczniemy. Czytanie na tydzień od jedenastego do siedemnastego grudnia. To zaczynamy. Przejdziemy sobie do kolejnego znaku. Kochane rybki, panowie ryby, zobaczmy energia przeszkadzająca, energia sprzyjająca. Karta rada. Ok, dobra. Kochane rybki, e, energia przeszkadzająca. E, jest to brak podjęcia decyzji. Brak podjęcia decyzji, niemożność pójścia na, nie wiecie co zrobić w danej kwestii i stanie w miejscu, niepodjęcie tej decyzji jest przeszkodą. Jeżeli podejmiecie, podejmiecie <laughs> decyzję, to sprawy ruszą naprzód. Mamy księżniczkę Pentakli, więc mamy osobę, która chce podjąć właściwą decyzję. Chciałaby się rozwijać, chciałaby się czegoś uczyć, chciałaby coś nowego zdobywać, ale, ale stoicie w miejscu, nie wiecie co zrobić, nie wiecie co zrobić. Może tu chodzić o pracę, może jakaś nowa inwestycja, może jakiś zakup, może y, plany związane z waszymi y, związkami, relacjami. Jest tutaj zawieszenie i to będzie energia, która będzie Wam przeszkadzać w rozwoju na ten tydzień. Kochani, bardzo ciekawa energia sprzyjająca. Wieża jako arkanum wielkie i mamy króla buław. Bardzo mocno wybija się fakt, że trzeba podjąć decyzję, aby coś zniszczyć, zakończyć, rozwalić. Możliwe, że samo się też rozwali. Kochani, to jest bardzo możliwe. Jeżeli coś legnie w gruzach, to legnie dla waszego dobra. Chyba że to wy będziecie prowodyrem kończenia czegoś. Mhm.
Mamy tutaj wieżę. Musi coś paść. Co? Może być król buław. Kochani, może być to król buław, czyli może być kochanek, może być właśnie taka pusta namiętność. Jeżeli to nie jest związane z jakąś energią seksualną, kochani, to może być ego, może być chęć jakiegoś zdobywania czegoś, osiągania czegoś. Coś musi być tutaj rozwalone. Nie wiem, czy to wasza energia, czy to wy macie, czy, czy po prostu energia kogoś, kto wam w jakiś sposób uprzykrza życie, e, się zmieni, się zmieni i mm, już może nie być takiego problemu. Bardzo ciekawa rada, dziesiątka pentakli. Kochani, mm, radą jest, aby skupić się na rodzinie, aby skupić się na jakichś inwestycjach związanych z domem, y, jako budynkiem, by skupić się na dzieciach, by skupić się na rodzicach. Mamy tutaj międzypokoleniowość, mamy tutaj dostatek, ale też i finansowe zadowolenie, kochani. Więc jeżeli te kwestie, które tutaj musicie podjąć, są związane z pracą, no to jest szansa, że macie iść w stronę pieniędzy, w stronę pieniędzy, domu, rodziny. Jeżeli tutaj jest jakiś romans, albo ktoś po prostu yy, chwilowo was zauroczył i się zastanawiacie, Boże, ja chyba kocham. Nie, nie. To chyba szybko minie, bo macie się skupić na rodzinie, na stałym partnerze, na stałej partnerce. Mhm. Dobra, wyskoczyła. Wyskoczyła karta. Bardzo ciekawe. Królowa buław, król buław. Mamy tutaj parę. Single mogą, <laughs> no, no, single, kochani, mogą. Mogą, mogą znaleźć jakąś ognistą osobę. I to będzie dobre. I to będzie dobre. Ta ognista osoba może przerodzić się w związek stały. Jeżeli macie stały związek, no to radą by było też zadbajcie o życie seksualne w waszych związkach. Mhm. Że będzie bardzo, bardzo potrzebne. Jeżeli nie to, kochani, skupcie się też na wyglądzie osobistym, że może, żeby pobudzić zmysły tej drugiej waszej osoby. Nawet jeżeli jesteście singlem, to jeżeli w jakiś sposób coś zmienicie w swoim wyglądzie, to być może poczujecie się pewnie i dzięki temu może ta wasza pewność siebie sprawi, że poznacie nowe yy, Całkiem interesujące osoby. Całkiem interesujące osoby. Jeszcze ta wieża. Chciałabym co dobrego, bo to jest dobre, coś runie. Oj, kochani. Jeżeli w pracy coś Wam tutaj y, runie, to zaraz pojawi się nowa oferta, nowa umowa. A może z czegoś trzeba w pracy zrezygnować i pójść w coś innego, w coś, co Was bardziej pociąga. Y, I dzięki temu y, będzie jakaś umowa, będzie jakiś kontrakt. Może dostaniecie, kochani, jakąś pracę, może powinniście szukać gdzieś indziej. Jeżeli szukacie, to też jest podpowiedź dla Was. Może w zupełnie w innej branży. Tak jakby ten Wasz pomysł musiał być, musiał ulec zniszczeniu, aby, aby coś poszło po Waszej stronie, bo to jest dobre, to jest naprawdę dobre. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze po jednej karcie. W związkach, w rodzinie, w finansach. Mhm. Jeszcze wezmę kartę radę na to. Ok. W związkach, kochani, jakieś sprawy pójdą naprzód. Pójdą naprzód. Będzie polepszenie związku. Będą jakieś informacje, będą dyskusje. Wydaje mi się, że tu jest wyjście też z trudnej sytuacji, jeżeli macie jakąś. Jest dużo, dużo rozmów. Nie wiem, do czego to doprowadzi, ale jest tak, tak naprawdę jest wyjście z trudnej sytuacji. Czy to będzie zakończenie związku, czy to będzie wejście na wyższy poziom, to już zależy od Was. Ale tak, sprawy w końcu powinny ruszyć, yy, powinniście porozmawiać. Jeżeli chodzi o rodzinę, to wyszła mi karta dziewiątka mieczy i papież. Tak jakbyście martwili się yy, o ojca albo yy, o dziecko, jeżeli jesteście ojcem. No matką też może, możecie być, jeżeli macie taką energię autorytetu i zarządzania domem, rodziną. To może być, nie musi być, ale może, może po prostu ktoś się martwi. Ktoś się martwi, może o zdrowie, kochani, bo wyszła mi czwórka mieczy.
Jako karta rada, nie martwcie się, jest tutaj uzdrowienie, jest tutaj regeneracja, jest tutaj odpoczynek. Chyba że no, ktoś z Waszych bliskich, słuchajcie, się przepracowuje, no to może warto by było im podpowiedzieć, że żeby się nie martwić. Mogą tutaj też być decyzje, zamartwianie się o sprawy małżeństwa. I w tym momencie trzeba było dać sobie czas, przemyśleć, um, uzdrowić swoje emocje i dopiero później podejmować decyzje. Jest zalecany odpoczynek, regeneracja, możliwe, że próba ratowania związku. Ratowania związku jest y, jako rada. Albo ratujcie, albo po prostu dajcie sobie ochłonąć, bo no, uleczyć coś, ochłonąć. Kochani, w pracy bardzo ciekawie jest sprawiedliwość, więc ym, możliwe faktycznie, że jeżeli mieliście trudność z jakąś osobą z pracy, bo e, bardzo egoistycznie do czegoś podchodziła, mm, to jej mm, ego może runąć. Może coś się wydarzyć, że to ego runie i nagle nastanie sprawiedliwość. Yy, może być. Może być też tak, że ktoś sprawiedliwie zostanie osądzony, jakaś prawda wyjdzie na jaw. Może być też tak, że wy dostaniecie sprawiedliwą zapłatę. Czyli to, co wam się należy, to dostaniecie. Pamiętajcie też, że no jeżeli tutaj nie sądzę, że tak jest, ale jeżeli to jest ego rybek, albo jakieś działanie takie pochopne za wszelką cenę, bo ja tak chcę, bo ja chcę więcej, no to kochani, pamiętajcie, że no, ta sprawiedliwa ocena będzie dotyczyć też was. Mm, ale nie sądzę, nie sądzę. Myślę, że tutaj ktoś inny dostanie po łapkach albo dostanie w łapkę za swoją ciężką i dobrą pracę. Mhm. Na spodzie czwórka buław, królowa mieczy, siódemka pentakli. Stabilizacja, świętowanie, czekanie na jakieś decyzje, na jakieś opinie. Albo odwracając to, jakieś decyzje, jakieś opinie już niedługo, już niedługo y, będą mm, wyjdą na jaw, jakby ktoś coś oceni, ktoś wyrazi jakąś opinię i dzięki temu będzie poczucie stabilizacji, być może świętowania. Jeżeli ktoś ma do podjęcia jakieś y, decyzje, no to też powinny być na Waszą korzyść, kochani. Może jeszcze nie w tym tygodniu, bo zawsze na spodzie to jest taka mm, przyszła energia, jeżeli, jeżeli właściwie postąpicie teraz. Yy, no ale tak czy inaczej, mamy tutaj czwórkę buław, świętowanie, świętowanie. Może jeszcze chwilkę trzeba będzie poczekać na decyzję, ale jest na co czekać. Jest na co czekać. Dobrze, moje rybki. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, buziaki. Pa!